Przechodzimy do kolejnego punktu. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie uchwalenia Planu Zrównoważonego Rozwoju Publicznego Transportu Zbiorowego dla miasta Kędzierzyna-Koźla na lata 2013-2022. Panie kierowniku, zapraszam. Ciach.
Ciach. Mam referować cały materiał?
Punkt po punkcie, strona po stronie.
Dobra.
<laughs>
Dostaliście Państwo materiały w wersji elektronicznej wcześniej. Procedura jest następująca, znaczy już była, bo jesteśmy w tej procedurze w jakimś tam obszarze. Projekt był przygotowany, był poddany konsultacjom społecznym w miesiącu kwietniu. Równocześnie Państwo dostali z wyprzedzeniem projekt. Do projektu w ramach konsultacji tylko gmina Ujazd wniosła uwagi, które zostały uwzględnione i wprowadzone. I projekt teraz jest, już to jest chyba ostatnia komisja, która się nim zajmuje. Tak, na komisjach było i w poprzednim miesiącu, i w tym miesiącu.
No, nastąpię. Oświaty. Słyszę tutaj oświaty klaskająco.
Jakiś tam pochwały.
I co, już są jakieś efekty tych wniosków? Zobaczymy na sesji. <laughs>
Podobno. No właśnie, to efekt finalny będzie się liczył.
No dobra. Już się pan zastanawia, gdzie pana przesuną, co? <laughs> No tak. Kto wnioskował, że tak powiem, taki będzie los pana, tak? <laughs> Dobrze, przepraszam, to tak poza etykietą. W takim razie rozumiem, że wszyscy już przeglądnęli strona po stronie, punkt za punktem. Przechodzimy do dyskusji. Czy ktoś chciałby zabrać głos, może jakiś wniosek? Ja nie złożę, bo jak ja złożę wniosek, to boję się myśleć o panu. W takim razie nie ma dyskusji. Kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem projektu uchwały? Cztery osoby za. Nie, cztery osoby za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymuje. W takim razie